Beton robię B20, wiecie. No i powiem wam, jak ten YouTube Studio i tam o tym zarabianiu, podostawałem tych wiadomości, że wejdź na kolejny etap, zacznij zarabiać. Mówię, kurde, oszalałem z radości, nie? Już sobie zwizualizowałem, że 400 dolarów zarobię, nie? Jak zarobię, mordeczki, wszystkich zapraszam, nie wiem, na piwo, wszystkich zapraszam, fanatyków kanału. Albo na wioseczkę przyjedziecie, posiedzimy, zapalimy ognisko. Będzie milutko. Ponury postawi swoje wino, swoją gorzałkę. Uczcimy ten sukces. No ale widzicie, no na razie to jest do tego daleko, nie? Daleka droga. Ale powiem wam, trzeba mieć marzenia, nie? Trzeba mieć marzenia. Nie można się poddawać. Nie można mówić, że wiecie, ja tego nie zrobię, ja tego nie dam rady. Tylko trzeba działać. Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, mordeczki. Wiecie, o czym mówię.